Kontynuacji obrad sesji. W punkcie dziesiątym mamy podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta Brańsk w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Proszę bardzo.
Tak, ja mam parę pytań.
Mhm.
E, I tak, to pierwsze, e, czy schronisko jest zlokalizowane najbliżej gminy i spełnia wymagania? Czy jest pod nadzorem inspekcji weterynaryjnej? Jaki procent adopcji jest notowany w tym schronisku? E, czy jest dostępne dla jak największej liczby osób zainteresowanych?
Pani Kornelio, żeby zdążyli tam za tego troszeczkę
To znaczy to ja nawet nie notuję.
Bo tu dużo trochę jest tych pytań.
powoli.
To po kolei.
Ja rozumiem.
Pojedynczo.
Dobra, czy gmina w ogóle kontroluje to, co się ze, dzieje ze zwierzętami w tamtym schronisku?
To znaczy, wie pani co, tak, e, jeśli mogę wypowiedzieć się na ten temat.
Proszę bardzo, proszę.
E, żeby w ogóle wybrać schronisko, gmina ma obowiązek wykonać tak zwane zapytanie ofertowe. My zapytanie ofertowe składaliśmy do różnych schronisk i naprawdę, niech mi Państwo wierzą, jedyne schronisko to jest tylko i wyłącznie to w Radysach, które chciało w ogóle podpisać z gminą y, umowę.
Te schronisko z każdą gminą podpisuje.
No tak, ale wie Pani,
Bo to tam jest umieralnia, mordownia.
Jedyne to.
znaczy tego ja nie widziałam o tym, z tego co widziałam na przykład na, jakby obserwując tą tę stronkę tych państwa, tego schroniska, to schronisko w ogóle jest przecież zresztą zgodnie z punktem piątym, to jest to schronisko działa, jest nadzorowane przez powiatowy, powiatowego lekarza weterynarii w Piszu na mocy decyzji, spełnia kryteria, jest, no wie pani, tak jakby bazują wyższe jednostki na temat, na temat tego schroniska, więc ja tutaj nie mam do zarzucenia nic temu dla tego schroniska.
To Najwyższa Izba Kontroli też była na kontroli i stwierdziła bardzo dużo nieprawidłowości.
Znaczy no, na stronce się nie pojawia taka informacja.
A jeszcze takie pytanie, czy tutaj jest prowadzona ewidencja, jaki procent zwierząt został adoptowany?
Nie, nie ma czegoś takiego, nie.
Nie ma, tak?
Znaczy tu, tutaj Państwo wiecie, my tutaj jakby jak ktoś z mieszkańców poinformuje nas, że mają, ma, mamy tutaj bezdomne psy, to my po prostu to zgłaszamy, żeby te psy nie stwarzały zagrożenia, prawda? Bo czasami psy są agresywne, no i powstaje tak jakby jakieś zagrożenie, więc my dzwonimy do schroniska i schronisko jakby odbiera nam tego psa.
Nie. Schronisko, schronisko nie ten, yy, w ogóle nie udostępnia po prostu jakichkolwiek informacji na temat, na temat adopcji i ludzie nie są wpuszczani.
Mhm. Pierwsze słyszę.
To proszę poczytać, bo jest bardzo dużo na ten temat informacji w tym w internecie. I schronisko jest oddalone sto czterdzieści kilometrów od...
Co tam jeszcze, Pani Kornelio?
Ale to jest jedyne schronisko, które
Bliżej jest?
Jest w Hajnówce.
wyraziło chęć, ale nie chcieli.
Ale nie chcą
Jest w Hajnówce bliższe.
Także wie pani, że, że są bliższe, a jednostki to są bliższe, ale po prostu które nie chcą podpisywać umowy z gminami. A my no nie na siłę ni niestety nie podpiszemy umowy.
No, gmina płaci za psy, których już dawno tam nie ma.
A my płacimy za każdego psa, tak jest?
Nie no.
To, to wszystkie są uśmiercane.
A my dużo psów oddajemy do schroniska?
Wojtek widział też, wczoraj dostał ode mnie.
Kilka psów rocznie, kilka psów
Rocznie.
No to tak, ja tak tylko
rocznie, dokładnie.
Kilka psów rocznie.
przejrzałem ogólnie, to nie znam się, no ale zdaje się na Kornelię, bo ona jednak się na tym lepiej zna.
Może powiedz, jaki jest koszt?
To, to jest niepokojące troszeczkę.
Koszt jednego psa odbioru przez to schronisko to jest tysiąc czterysta złotych.
No tysiąc czterysta, tak ja wczoraj
O.
Dokładnie. W ubiegłym roku było tysiąc pięćset złotych, w
znalazłam.
Też.
A wiem, że sąsiednie gminy też współpracowały z tym
tym roku tysiąc czterysta.
Kilka Nie mówię, że nie.
schroniskiem, to znaczy sąsiednie, i po prostu zrezygnowały już też z oferty.
Mi się wydaje, że
Ełk, jeśli nie mylę.
Nie może.
Żeby wam trochę pomóc w tej dyskusji, zapytam, to po co jest schronisko, jak nie przyjmuje psów?
No dokładnie, przecież to jest podpisane.
Czy tam kotów? No po co, no?
To też jest.
To co oni przyjmują tam, owoce?
Ale gdzie w tych Radysach?
Nie, nie,
W ogóle, no.
A,
ogólnie.
Mają psa tego.
w sensie nie chcą przyjmować.
W ogóle nie chcą podpisywać umów, no to ja nie rozumiem tego.
To jak, jeżeli nie podpisze, to rozumiem, że
Nie mają obowiązku.
Co jest, co jest przyczyną tego,
gmina prowadzi, tak? Jeżeli
Jeśli gmina zadania
że wiesz?
Nie płacimy, psów
gmina nie może
No właśnie,
nie ma.
Nie ma.
a to nie ma, nie?
To było głośno też w T V N dwadzieścia cztery, jak y, też jedna kobieta chciała odzyskać swego psa, bo zostawiła pod sklepem i nie
Mhm.
No.
dość, że jej syn został pobity, to jeszcze nie mieli wstępu.
O.
Pies został spalony.
Ojej.
Tak, to są drastyczne.
Niepokoje.
Czy ma Pani jeszcze jakieś pytania?
Nie, dziękuję.
Nie, mówię, że pies zginął.
To wszystko, tak?
Tak.
Proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Chciałbym zapytać w zakresie punktu pięć rzymskiego, paragraf osiem, punkt pięć. Cytuję: odławianie bezdomnych zwierząt będzie prowadzone przy użyciu specjalistycznego sprzętu przeznaczonego do wyłapowania zwierząt, który nie stwarza zagrożenia dla życia i zdrowia zwierząt, a także nie będzie zadawał im cierpienia. Jak wygląda kwestia uregulowania tego specjalistycznego sprzętu przeznaczonego? Czy to jest w umowie, czy to jakoś inaczej jest?
W rzeczywistości też ten sprzęt jest. Panowie przyjeżdżają ze specjalnym sprzętem, żeby nie poranić tego zwierzaka. Są specjalne do tego klatki przeznaczone i specjalnym samochodem do tego też również przyjeżdżają po tego zwierzaka.
I czy, czy właśnie gmina posiada jakby taką informację szczegółową, jakiego rodzaju nazwę sprzętu i w ogóle o tym?
Jeśli trzeba będzie, to proszę, mogą, tylko mówię, że no nie teraz, bo nie znam tych nazw, prawda, dokładnie.
Mhm. Rozumiem.
Ja tylko, do, ja tylko dodam, że te wymogi wynikają z rozporządzenia. Już teraz próbuję znaleźć to rozporządzenie. Nie wiem, czy będę w stanie na bieżąco. W każdym razie to jest jedno z rozporządzeń wykonawczych do ustawy o ochronie zwierząt i opiece nad zwierzętami.
No nie.
Mhm. I mam jeszcze pytanie w zakresie punktu dziewięć, paragraf dwanaście, punkt trzy. Szczegółowy sposób postępowania ze zwierzętami gospodarskimi określa umowa zawarta pomiędzy gminą a właścicielem gospodarstwa. Czy mogłaby Pani przybliżyć mniej więcej postanowienia tej umowy, jak, jak są zabezpieczane te zwierzęta? Chodzi o przechowywanie tych zwierząt.
Tak, przechowywanie, dokładnie, tak. Tutaj u nas my mamy podpisaną właśnie umowę z gospodarzem, jak Państwo tutaj widzicie, gospodarzem zamieszkującym w Brańsku, ulica Boćkowska sześćdziesiąt siedem. Jeśli jest taka sytuacja, przypuśćmy, Jacyś tam rolnicy nie tak swoje tak jakby zwierzęta, no jak tak zajmują się zwierzętami, to, to tak jakby to jest taki okres tak jakby nie przytrzymania tych zwierząt, do momentu tak jakby no
Zajmują się zwierzętami.
Dom tymczasowy.
uregulowania.
A jakie są warunki te, te, techniczne przetrzymywania?
Tak jak u każdego gospodarza.
Aha, rozumiem.
Spełniający na pewno wymogi unijne.
I, I w związku z pytaniami radnej pani Kornelii Usakiewicz chciałbym zapytać, czy wy coś planujecie jakoś kontro-, czy, czy w ogóle kontrolujecie to schronisko, y, które jest w województwie mazowieckim, czy ewentualnie planujecie jakieś kontrole, czy były kontrole?
Mhm. Nie było kontroli.
Nie było. Mhm. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, mam przed sobą opinię Komisji Planowania Budżetu i Finansów oraz Gospodarki Lokalnej z dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Komisja w siedmioosobowym składzie zapoznała się z projektem uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta Brańsk w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została podjęta siedmioma głosami za, zero przeciwnych, zero wstrzymujących się. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania niniejszej uchwały. Kto z Państwa jest za, proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Siedem. Ciśnij jeszcze raz.
Nie, okej, okej.
Jestem za dziewięciu radnych, przeciw trzech, wstrzymało się trzech. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Punkt jedenasty mówi o podjęciu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dokonanie darowizny nieruchomości gruntowej. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja chciałbym zapytać, tak pierwszy taki te-, techniczny, kto sporządzał jakby projekt tej uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dokonanie darowizny nieruchomości gruntowej dla policji? A, czy, czy to pan burmistrz osobiście, czy któryś z pracowników?
No, ja sporządzałam, tak, ja sporządzałam.
E, I teraz jakby jaka jest intencja e, przekazania tej nieruchomości gruntowej? Czy to e, mo- mogę zapytać?
Może pan pytać? Tak.
Znaczy to może ja, może, no i intencja jest chyba wszystkim znana, no, no, Ta nieruchomość jest przekazana w celu budowy nowego posterunku policji.
Mhm. A czy pan, czy pan burmistrz chce jakby całą nieruchomość przekazać, czy, czy to jakoś inaczej ma wyglądać?
No została tam wydziel-, wydzielone działki i te, które są wydzielone, te chcemy przekazać.
To ja, ja powiem tak, y, tylko że ja w księdze wieczystej y, k-, y, prowadzonej przez, ksią-, y, przez Sąd Rejonowy w Bielsku Podlaskim, piąty Wydział Ksiąg Wieczystych, numer księgi K W B I
Które są objęte uchwałą.
Nie.
Ż I J P łamane przez zero zero trzynaście sześćdziesiąt siedem sześć łamane przez pięć, co do numeru geodezyjnego tysiąc osiemdziesiąt pięć łamane przez pięć. Taki numer geodezyjny w ogóle nie istnieje w obrębie miasta Brańsk.
Mogę wypowiedzieć się?
Następnie tysiąc osiemdziesiąt sześć łamane przez jedenaście. Taki numer geodezyjny nie istnieje. I teraz tak, istnieją tylko te dwa wskazane, tysiąc osiemdziesiąt sześć przez siedem i tysiąc, y, przepraszam, tysiąc, no dobrze, tysiąc osiemdziesiąt sześć przez siedem i działka tysiąc osiemdziesiąt sześć przez pięć.
Nie na wszystkie działki są założone księgi wieczyste. Nie na wszystkie działki są księgi wieczyste.
Są jeszcze inne numery działek geodezyjnych. I teraz moje pytanie do pana mecenasa.
No.
Czy podjęcie tej uchwały w takim brzmieniu spowoduje, że, y, błędnie wpisane działki, w związku z tym, że jest zasada, y, nieruchomości gruntowej, jest to wydzielona nieruchomość, która posiada jedną księgę wieczystą.
One nie są błędnie.
Czy przyjęcie tej uchwały spowoduje, że my jednocześnie przekażemy całą nieruchomość gruntową wraz z budynkami mieszkalnymi, gdzie znajdują się lokale, ponieważ są to na tej samej księdze wieczystej. Nie ma wyodrębnionej oddzielnej księgi wieczystej dla tych budynków. I teraz moje drugie pytanie. Czy wskazanie tych błędnych numerów ewidencyjnych, y, ma, ma jakieś znaczenie prawne w zakresie wyrażenia zgody? Czy jeżeli Rada Gminy, miasta wyrazi zgodę, czy wyrazi zgodę do sprzedaży całej nieruchomości, czy tylko dwóch poprawnie podanych numerów ewidencyjnych działek geodezyjnych, a co z kwestią tych dwóch innych działek geodezyjnych, które zostały błędnie wskazane i co z trzecią działką ewidencyjną, która nie jest zabudowana i nie została wskazana w tej uchwale? Dziękuję.
Mhm. To tak, e, po kolei, może zacznę od ostatniej kwestii, e, albo nie, dobrze, od, od początku. E, nie wiem, jaki jest stan prawny w tej chwili tej działki, czy e, jeżeli tam były dokonywane podziały tych nieruchomości, to tak naprawdę e, przeniesienie własności w formie darowizny nastąpi co do tych działek, e, które są podzielonych.
Podzielone. Podziały wynikające.
Gdyby takich podziałów nie było, faktycznie byłby z tym, byłoby to nieprawidłowe, bo Rada wyraża zgodę na przeniesienie własności konkretnych działek geodezyjnych i jeżeli takich działek geodezyjnych fizycznie nie ma w tej chwili, to w tym zakresie taka uchwała w ogóle jakby nie wywoła swojego skutku, bo Rada wyraża zgodę na przeniesienie własności tych konkretnych działek geodezyjnych, także one muszą fizycznie w chwili zawierania aktu notarialnego istnieć. Jeżeli będą istniały, to tutaj będzie wszystko w porządku. Natomiast jeżeli faktycznie tego podziału nie ma, to faktycznie ta uchwała będzie
Ale...
Ale podział jest.
wadliwa.
Tak.
A jeżeli teraz jeszcze mam...
Mogę teraz jeszcze ja coś dodać?
Proszę.
Proszę.
Podział został, to był tak, to były dwie działki, które zostały po prostu podzielone. Decyzja wyszła tutaj burmistrza miasta w dniu pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i dlatego to są nowe numery geodezyjne działek. Te działki powstały z podziału.
Czyli już są, tak? Już są te działki.
Tak.
Dokładnie ta decyzja jest uprawomocniona
Okej.
Dlatego nie ma już
i przesłana już do geodezji.
Czyli podejrzewam, że, czyli
Bo ja powiem tak.
Tak.
podejrzewam, że jednocześnie przy przeniesieniu aktu notarialnego jednocześnie będą wprowadzone zmiany geodezyjne.
Przy akcie zmian... Dokładnie. Do, do księgi wieczystej.
Bo ja powiem tak, aktualna księga wieczysta na dzisiaj mówi, że jest działka tysiąc osiemdziesiąt dwa, tysiąc osiemdziesiąt pięć, tysiąc osiemdziesiąt sześć łamane przez pięć i tysiąc osiemdziesiąt sześć łamane przez siedem.
Ale nie wiemy,
Czyli, czyli po prostu teraz to jest jedna kwestia. A teraz czy, czy nie należałoby najpierw jakby założyć oddzielnej księgi wieczystej w zakresie y, tych,
Technicznie jest to możliwe, natomiast no, to są jakby dodatkowe też koszty.
żeby nie było wątpliwości, że my przekazujemy też jakby ludzi z, z mieszkaniami.
Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj żeby to było jasne. E, zgoda Rady dotyczy konkretnych działek geodezyjnych. To nie dotyczy, e, zgoda nie dotyczy całych nieruchomości, wręcz żaden notariusz takiej umowy nie sporządzi e, w takiej sytuacji. Jeżeli e, darowizna miałaby obejmować działki e, z lokalami, jak rozumiem, e, na których mieszkają mieszkańcy, tak? Tylko nie wiem, czy oni są właścicielami, czy
Tak,
Tutaj nie ma
są najemcami.
na jednej nieruchomości jest właśnie dwa budynki są.
Ale ten został
Mhm.
Aha, tak.
wykonany podział. W związku z tym, żeby nie przekazywać razem z lokalem, został wykonany podział. I ta działka została wyłoniona.
Mhm.
Dlatego w tej uchwale jest ta działka bez budynku.
Mhm. A tu, tu mam pytanie, to dlaczego jakby nie wskazano na...
To znaczy, przepraszam, mogę...
Pan, pan burmistrz, proszę bardzo.
Znaczy ja myślę, że to jest taka dyskusja niepotrzebna, bo no, to jest nowy podział i już jakby tłumaczyliśmy, że nie są jeszcze nie są dokonane zmiany w księdze wieczystej.
Są już dokonane nowe działki, zostały naniesione. Przed chwilą czytałem. Mogę pokazać. Mam nową księgę wieczystą.
No ale pan, pan twierdzi, że tych działek nie ma, no.
Nie, nie, bo ja ter teraz też, teraz też mam otwartą księgę wieczystą, już w międzyczasie otworzyłem i w księdze wieczystej jest działka tysiąc osiemdziesiąt pięć, natomiast przedmiotem e, państwa zgody jest działka tysiąc osiemdziesiąt pięć przez dwa, czyli w księdze wieczystej nie ma, dokładnie mówię, ale,
Działki. I nie ma tej działki.
No dlatego mówimy.
ale z...
Nie, no bo to jest świeży podział, no.
Panie wójcie, proszę uważnie słuchać.
tak, tak, on jeszcze nie został uwzględniony, on jeszcze nie został uwzględniony w księdze wieczystej i prawnie dopuszczalne są dwa sposoby uwzględnienia tego w księdze wieczystej. Można oczywiście nawet dzisiaj złożyć taki wniosek do ksiąg wieczystych za opłatą, e, już nie wiem, bodajże sześćdziesiąt złotych, e, ale też często jest praktykowane, że takie zmiany są przy jednym akcie notarialnym,
Przy akcie.
Dokładnie.
bo Oszczędza się wtedy ten koszt, tak jest jedna opłata wtedy, jak za przeniesienie własności taka zmiana jest wtedy naliczona nieodpłatna. Także tutaj jest, no, to jest finansowo odrobinkę korzystniejsze dla gminy, a prawnie jak najbardziej dopuszczalne.
I teraz mam jeszcze kolejne pytanie. Czy Państwo robiliście analizę ruchów komunikacyjnych w przypadku, kiedy na tej działce naprzeciwko cerkwi, na tej nieruchomości, ogólnie na tych trzech działkach ewidencyjnych, zostanie wybudowany komisariat policji? Jak teraz kwestia wypadków i kolizji drogowych, w związku z tym, że jest to droga przy rondzie, istnieje ryzyko, prawda,
Ale to nie ma nic wspólnego w chwili obecnej z tematem do, dotyczącym y, tego. To, to są to późniejsze ustalenia między wykonawcą i ja projektantem i tak dalej.
zasadności? Ale czy kwestia bezpieczeństwa została?
Nie, panie Wojciechu, kończę dyskusję w tym temacie.
Ja mam jeszcze jedno tylko pytanie, momencik.
Proszę bardzo, tylko na temat.
Na temat. Mhm. I ile jest finalnie jakby y, wartość tej działki, tych, tych działek trzech ewidencyjnych, które zostały nowo utworzone, bez budynków mieszkalnych? Żeby była precyzyjnie określona.
Już pan pytał, na poprzedniej sesji pan burmistrz udzielił panu odpowiedzi.
Ale to nie, panie przewodniczący, to nie było, jest jedna księga wieczysta, nieruchomość jest związana z jedną księgą wieczystą. Czy udział
Panie Wojciechu, jest ta działka w ogóle w Brańsku?
No, z tego wynika, że jest jedna nieruchomość, w której są
Tak.
Nie rozumiem chyba tego, co mówi.
pięć czy cztery, cztery działki ewidencyjne, geodezyjne.
I pan... Aha.
I ja pytam o te, o te, które my chcemy przekazać. Ile one są warte, bo na tej samej nieruchomości są też budynki mieszkalne, panie przewodniczący.
Ile to jest warte? Proszę bardzo. Jesteście w stanie odpowiedzieć państwo?
Czy ja mogę powiedzieć jeszcze raz, panie Wojciechu, przecież dla pana tłumaczę, że na, te działki zostały wyłonione z budynków mieszkalnych, więc działki, które przekazujemy, nie są zabudy-, zabudowane budynkami mieszkalnymi, dlatego został, zostany, został wykonany podział.
Proszę bardzo.
Po pierwsze. Po drugie, miasto będzie przekazywało to w formie darowizny, więc my tylko będziemy wpisywać w protokole tak zwaną szacunkową wartość przedmiotu do darowizny.
I ile wynosi ta szacunkowa wartość?
Tak, także my nie będziemy ponosić kosztów za wycenę, skoro my to przekazujemy w formie darowizny.
To ile miasto straci jakby majątku? Jeżeli, jeżeli wyrazi Rada Miasta
To nie
To jest
wyrazi
jest stracenie majątku, my w tych kategoriach nie rozpatrujemy.
potrzeba, to jest potrzeba dla miasta też, to, to
Tak.
Nie,
My nie
trzeba to wziąć
nie,
rozpatrujemy w sprawach zysk, zyski, straty.
pod uwagę.
nie, nie, no ale uszczupli się jakby y, majątek miasta, bo...
Ale zdobędziemy...
No ale będzie posterunek policji.
Ale będzie posterunek, to też dla ludzi.
Dokładnie, tym bardziej, że nie jesteśmy jedną gmin, jedyną gminą, która tak jakby ubiega się o to, żeby posterunek policji był w Brańsku. Bo za, bo pamiętajmy o tym, że pamiętajmy o tym, że jeśli darujemy tę działkę, wybudują nam to, ta policja zawsze w tym Brańsku będzie.
Może jeszcze ja powiem.
A jeszcze ja chciałem dodać, że <clears throat> przy akcie notarialnym będzie też sporządzony protokół, że ten, ta darowizna jest właśnie pod warunkiem wybudowania tego posterunku. Jeżeli ten posterunek nie powstanie, ta dział, te działki wrócą do nas z powrotem.
I jaki okres, panie burmistrzu, jest na czas wybudowania tego posterunku?
Sto lat.
Rok.
Dziękuję.
Mógłbym zabrać głos w tej sprawie też.
Proszę bardzo.
Proponuję w takim układzie, bo to są takie kontrowersje, bo też słyszałem od mieszkańców taką propozycję, że można by było zamienić działkę. Nie wiem, czy to jest realne i czy możliwe, że tam jest teraz ryneczek, żeby w tym miejscu, gdzie jest ryneczek, tam zorganizować ten posterunek policji.
To znaczy, tak o, no, my policji przedstawiliśmy kilka lokalizacji, nie?
Chyba nie, to nie warto.
Policja ma tylko jeden projekt, który można dostosować do, do konkretnej działki, nie?
Mhm.
Nie można tego posterunku jakby wybudować piętrowego, tylko to jest parterowy budynek. Muszą być odpowiednia wielkość tej działki.
Wyjścia nie ma.
Minimalna wielkość to jest tysiąc metrów bodajże, tysiąc dwieście metrów, no.
tysiąc dwieście metrów. Około dwunastu sekund tak zwanych.
I tutaj y, żadne inne proponowane działki się nie kwalifikowały, no niestety.
Za mała powierzchnia.
Była, między, między innymi właśnie była propozycja tego ryneczku tam, tylko że tam jest przez y, prawie środek jest droga, która, której no nie można zabudować, bo w planie zagospodarowania przestrzennego figuruje jako droga.
Za mała powierzchnia. Mhm. Tak, tak, tak.
No niestety tam się, się ta działka nie zmieściła.
No jest wszystko jasne.
No jedyna lokalizacja, którą y, policja no, wzięła pod uwagę, to właśnie tam przy, przy rondzie.
A jakie, panie burmistrzu, były inne propozycje jeszcze poza tą działką
Rozumiem, dzięki.
I ryneczkiem.
y, małego ryneczku dla policji?
Jeszcze była propozycja na placu Dworca, z tyłu, tam za dworcem, i też tutaj na ulicy Senatorskiej, ten plac przed, przed Strażą Pożarną.
Dworcu.
I, i na przykład jaka jest róż, różnica w wartości tych nieruchomości w porównaniu z tym?
To nie była kwestia wartości, tylko kwestia też zmian w planie zagospodarowania przestrzennego, dlatego że tutaj te zmiany musiałyby trwać rok, może dwa, a niestety komenda no, nie ma tyle czasu na zrealizowanie tego, tego projektu.
Zadanie.
No a rozumiem, a jak oni argumentują, bo oni chcą jakby poszerzyć etaty, że wybudować ten komisariat.
Przecież rozmawialiśmy na ten temat, będzie więcej.
Teraz aktualnie z moich informacji wynika, że mają chyba co najmniej sześć pomieszczeń na czterech policjantów, czy nawet troszkę więcej.
Ale to są kwestie, panie Wojciechu, to są kwestie projektanta i, i tak dalej.
Mhm.
To nie wybiegajmy w przyszłość, bo my nie jesteśmy specami od tych spraw.
To ostatnie pytanie. Ile, rozumiem, ile,
My się zajmijmy w tej chwili przekazaniem nieodpłatnym działki dla policji, bo ja uważam, że w porządnym mieście powinien być kościół, posterunek policji, cerkiew tak jak u nas.
to ja pytanie, ile my stracimy na wynajmie, ile my stracimy na wynajmie obecnego komisariatu policyjnego?
No tak powinno być. A u nas w Brańsku jak coś się robi, to zaraz już po co nam to niepotrzebne, jeździmy wołami i tak dalej, i tak dalej.
No my przede wszystkim, przede wszystkim zyskamy nowy budynek posterunku policji.
A ten lokal, który tu zostanie zwolniony, będziemy mogli zagospodarować w inny sposób. Ale ja myślę, że to na to jeszcze jest czas, możemy się zastanowić no, nad tym.
Moja obawa jest taka, że po prostu już mamy jeden lokal w ty, na tej ulicy Rynku, naprzeciwko urzędu, gdzie jest nie, niezagospodarowany. Jeżeli teraz dojdzie kolejny lokal pusty po policji, to jakby koszty miasta wzrosną i będą musieli opłacać czynsz.
Nie będzie pusty. Nie będzie pusty.
Znaczy jakby no, ta kwestia no, nie dotyczy przekazania tej działki. No.
Ja rozumiem, ale wiąże się z, z uszczupleniem kasy miasta.
Wszystko się z czymś wiąże.
Dziękuję, nie mam pytań.
Dziękuję. Szanowni Państwo, mam przed sobą opinię Komisji Planowania Budżetu i Finansów oraz Gospodarki Lokalnej dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku o projekcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dokonanie darowizny nieruchomości gruntowej. Komisja w siedmioosobowym składzie zapoznała się z projektem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na dokonanie darowizny nieruchomości gruntowej. Przedstawiony projekt uchwały opiniuje pozytywnie. Opinia została przyjęta sześcioma głosami za, przy jednym przeciwnym. Proszę o podjęcie uchwały.
Panie Przewodniczący, zgłaszam poprawkę, żeby wykreślić działkę ewidencyjną tysiąc osiemdziesiąt pięć łamane przez dwa o powierzchni zero przecinek zero trzysta osiemdziesiąt hektara i działkę numer tysiąc osiemdziesiąt sześć łamane przez jedenaście o powierzchni zero przecinek zero czterysta czterdzieści sześć hektara, w związku z tym, że te działki ewidencyjne obecnie nie istnieją i żeby po prostu doprowadzić tą uchwałę do aktualnego stanu prawnego.
Tak.
Dziękuję.
Panie Wojciechu, uchwała numer, którą będziemy przed, za chwilę głosować, i w paragrafie pierwszym wyraża się zgodę na dokonanie przez gminę Miasto Brańsk darowizny na rzecz Skarbu Państwa Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku nieruchomości gruntowej położonej na terenie administracyjnym miasta Brańsk, oznaczonej numerem geodezyjnym tysiąc osiemdziesiąt pięć przez dwa o powierzchni zero zero trzysta osiemdziesiąt hektara, tysiąc osiemdziesiąt sześć przez jedenaście o powierzchni zero zero czterysta czterdzieści sześć hektara, tysiąc osiemdziesiąt sześć przez siedem o powierzchni zero zero dwieście czterdzieści osiem hektara i tysiąc osiemdziesiąt sześć przez pięć o powierzchni zero zero sto dziesięć hektara, dla których w Sądzie Rejonowym w Bielsku Podlaskim prowadzona jest księga wieczysta K W B I jeden P łamane przez zero zero jeden przez trzynaście sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć łamane przez pięć z przeznaczeniem pod budowę posterunku policji. Taką uchwałę za chwilę będziemy głosować. Ja nie wiem, proszę pana, nie znam się na tym, jakie tam będą numery czy tego. Ja mam przed sobą uchwałę, której moim obowiązkiem jest w tej chwili przedstawić państwu do głosowania.
A pan mecenas?
Kto z pań i panów?
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, można prosić pięć minut
Można, można chwileczkę?
Proszę bardzo, proszę.
przerwy? Można poprosić pięć minut przerwy na przeanalizowanie tej sytuacji? Bo tutaj być może, być może wiem już, do czego pan Wojtek zmierza.
Proszę bardzo.
Yy, i ja bym chciał na to jeszcze na spokojnie rzucić okiem, dobrze?
Dobrze, oczywiście. Proszę państwa, pięć minut przerwy.